Czytanie z księgi proroka Izajasza. To mówi Pan: czasu łaski wysłuchałem Cię i w dzień zbawienia poratowałem Cię, i zachowałem Cię i dałem na przymierze ludowi, abyś wzbudził ziemię i posiadł dziedzictwa rozproszone, abyś mówił tym, którzy są w więzieniu: wyjdźcie, a tym, którzy w ciemności, ukażcie się. Będą się paść przy drogach, a po wszystkich równinach pastwiska ich. Nie będą łaknąć ani pragnąć i nie porazi ich gorąco i słońce, bo który litość ma nad nimi, będzie ich prowadził, a przy zdrojach wód będzie ich poił. I uczynię wszystkie góry moje drogą, a ścieżki moje będą podwyższone. Oto ci z daleka przyjdą, a oto owi z północy i od morza, a ci z ziemi południowej. Chwalcie niebiosa i raduj się ziemio, śpiewajcie góry chwałę, bo powiększył Pan lud swój i zmiłuje się na ubogimi swymi. A Syjon mówił: opuścił mię Pan i Pan zapomniał o mnie. Czyż może zapomnieć niewiasta niemowlęcia swego, aby się nie zlitować nad synem żywota swego? A choćby ona zapomniała, wszakże ja nie zapomnę o tobie, mówi Pan Wszechmogący.